W kartezjańskim układzie współrzędnych XY przedstawiono okrąg o środku S o współrzędnych minus 2 i 1. To jest ten punkt. Punkt P o współrzędnych 1 i 1 leży na tym okręgu. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Równanie okręgu przedstawionego na rysunku ma postać. I widzimy cztery odpowiedzi i każda z nich nawiązuje do tak zwanej postaci kanonicznej równania okręgu. Równanie kanoniczne okręgu wygląda następująco. X odjąć a do kwadratu dodać y odjąć b do kwadratu równa się r kwadrat. Jak widzimy, każda z tych odpowiedzi jest w podobny sposób pokazana, tylko pytanie, czym są te wielkości? Literki a i b są powiązane ze środkiem. Środek ma współrzędne a i b, natomiast promień to wiadomo, to jest pierwiastek z tego wyrażenia. I teraz zobaczmy na rysunek. Ponieważ S jako środek jest podane jako minus 2 i 1, to znaczy porównując odpowiednie liczby, widzę, że a jest równe minus 2, natomiast b jest równe 1. Brakuje nam jeszcze promienia, ale podali nam punkt P i widać dokładnie, że promień to jest nic innego jak odległość od środka do tego punktu. I ponieważ ten punkt P leży na wysokości punktu S, no bardzo łatwo go przeliczyć. Jedna jednostka, dwie, trzy. Czyli promień jest równy trzem jednostkom. Nawet możemy sprawdzić w innych miejscach. Trzy jednostki w dół, trzy jednostki w lewo, trzy jednostki w górę. Sprawdza się, czyli promień wynosi dokładnie 3. A zatem to równanie z tymi wielkościami wstawionymi będzie wyglądało x i teraz odjąć ta wielkość, to będzie plus 2 do kwadratu. Dodać y odjąć b, czyli y odjąć 1 do kwadratu. Równa się i po prawej stronie jest r kwadrat. No 3 do kwadratu to jest 9. To jest równanie tego okręgu. No i zobaczmy, która odpowiedź jest właściwa. W pierwszym jest x plus 2. No to jest o odpowiedź B lub D.
W drugim jest y odjąć 1. No to i tu, i tu spełnia. Czyli nadal B i D. Ale po prawej stronie jako r kwadrat to jest 9, tu mamy 3, tu jest 9. Dokładnie pasuje do naszych obliczeń. Odpowiedź D.